Siemanko wszystkim, z tej strony Kunci Panda i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Poradnik. Tak, dobrze, więc przejdziemy od razu do sedna tego poradnika. Zapewne już widzicie po tytule, ale tak, wyobraźcie sobie sytuację. Jesteście w kopalni. Znaleźliście diamenty, ale wyglądają nieco podejrzanie, tak jak właśnie widzicie w tej kwadratowej nieco kopalni. Chcecie je wykopać i wykopujecie, zaczynacie kopać. Bum. I słyszycie, coś jest tu podejrzanego, uciekacie. I dzieje się to. Wybucha TNT o dosyć dużej sile rażenia. Zaraz wszystko wytłumaczę, dlaczego siła rażenia jest dosyć duża. Ale tak, przejdźmy do tego, co będzie nam potrzebne do zbudowania właśnie takiej pułapki. Tak. Odlecimy sobie troszkę dalej. Dobra. Do przygotowania, no, niezbyt trudne rzeczy, ale tak. No, diament, ruda diamentu, TNT, redstone, repeater. Repeater nie zawsze, nie musi być tak koniecznie, ale może się przydać. A więc tak, zaczynamy od tego, że kładziemy sobie rudę diamentu. Tu będziemy, oj sorry, SMS. Tutaj będziemy, załóżmy, ściana będzie. Taka ściana kopalni, prawda? Ściana kopalni, to taka prowizoryczna, także żeby nie była tak duża. I z drugiej strony, specjalnie po to zrobiłem dziurę, żeby można było położyć czerwoną pochodnię. Potem doprowadzacie redstone. Jak widzicie, cały czas się świeci, dlatego trzeba zrobić negację. Tak. Hopa. Dlatego teraz nam się wyłącza i po skopaniu oto tej pochodni nie będzie żadnego sygnału, który będzie napędzał <laughs> tego redstone'a i ta pochodnia się włączy, a ta pochodnia będzie podłączona do TNT. Dobra. Hopa, hopa, hopa. O, właśnie tak można. Nie tak około. I pod tym może być TNT, tak. Hop. I nie widać tego TNT, jak widzicie, z perspektywy kopiącego. Nie widać tego mechanizmu. I dlaczego taka była duża siła rażenia? No, nie ma żadnych modów, dlatego po prostu zrobimy tak, że jeżeli jedno TNT to stanowczo za mało, dlatego jeżeli ktoś wykopie taki blok diamentu, to będzie od razu uciekał przed TNT. Wystarczy, że sobie stanie tutaj, no i wybuchnie mu diament i istnieje prawdopodobieństwo nawet, że mu dropnie, także troll będzie nieudany. Można też oczywiście dać lawę pod spód, dlatego ja zrobiłem taki, że tak powiem, system, który pozwoli na to, żeby no, gracz jak uciekał, to po prostu też został zabity przez TNT. No nie jest to trudny sposób. Odprowadzamy sobie właśnie, no mniej więcej o takiej długości. No, długość jest dowolna, tak? O takiej.
Gości. Tak jakby na gwiazdkę idziemy. Prawda? O, tak. Hop. Tak. A, wpadam. Dobra. I po ukosie też tak zrobimy. Żeby po prostu, wiecie, gracz, nieważne w którą stronę będzie uciekał, żeby po prostu dotknął go wybuch. Cóż, mamy to teraz. Dobra. Hopa, hopa, hopa. Tak, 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 tak. I ostatni już. To zrobimy sobie naokoło. Hop. Póki redstone jest wyłączony, to nie musimy się obawiać nic. <clears throat> Dobra. Zakryjemy sobie teraz to wszystko pięknie, ładnie. Hopa, hopa, hopa. Z góry przepraszam za jakiekolwiek krzyki możecie słyszeć z drugiego pokoju. Mam nadzieję, że nie słyszycie, ale dobra. I tak. Perspektywa kopiącego. No, tam jest ściana, także ściana kopalni. Taka prowizoryczna u mnie, żeby... Bo chyba gracz uciekając nie będzie biegł w ścianę, prawda? Dlatego gracz podchodzi, widzi diament, skopuje go, chce uciec, ucieka. No i tak i tak TNT go dorwie, prawda? Oczywiście można to zrobić jeszcze dłuższe, bo no stosunkowo krótkie zrobiłem, prawda? Można zrobić jeszcze dłuższe, a i to w sumie na tyle w tym odcinku. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej właśnie takich filmów, to subskrybujcie kanał i komentujcie. Dzięki, cześć!